Kobieta w pełni życia to podcast dla kobiet, które poszukują odwagi, inspiracji, motywacji i wiedzy, aby osiągnąć pełniejsze życie we wszystkich jego sferach. Zapraszam, Dominika Nawrocka. Kiedy jak nie teraz? <laughs> Czasami mówię, że to jest takie powiedzenie, które wbrew pozorom szkodzi naszym finansom. Natomiast dzisiaj skupię się na nim bardziej w kontekście tego, że tobie może pomóc. Tobie osobiście. Wydawaj na siebie pieniądze z radością, lekkością i przyjemnością. Stawiam dzisiaj taką tezę po to, żeby zachęcić cię do dbania o siebie, do zadbania o swój rozwój, do zadbania o to, aby było tobie dobrze. Bo przecież wszystko zaczyna się od ciebie, absolutnie od ciebie. Nie może być tak, że jeśli zadbasz o całe otoczenie, wszystkich wkoło, to wtedy to będzie tak dla ciebie pracowało i że wtedy właśnie to ty z tego skorzystasz. Ja śmiem sądzić, że ta kolejność jest zupełnie odwrotna, czyli trzeba zacząć od siebie. Witam się z Tobą w tym odcinku podcastu, kiedy za oknem już jest przepiękna wiosenna pogoda. Bardzo długo czekałam na to słońce, na tą temperaturę. Miałam wrażenie, że w tym roku zima trwa dłużej niż zwykle. I tego słońca, tego światła bardzo mi brakowało, pewnie przez tą zmianę czasu też na zimową. I przychodzi taki moment, kiedy rodzimy się trochę na nowo, rodzimy się razem z naturą, chcemy też czegoś świeżego, czegoś nowego. No właśnie, ale przecież ta codzienność jest taka sama, szczególnie gdy mamy dzieci, to rytm życia roku, <laughs> nawet i dnia czy tygodnia wyznaczają właśnie te obowiązki zwykle związane ze szkołą, z tym, że trzeba dzieci nakarmić, położyć spać, ubrać, znaleźć pieniądze na to, na tamto. No właśnie i co? Wszystko jest ważniejsze, wszystko jest pilniejsze. Od wielu lat uczę Cię tego, jak zajmować się swoimi pieniędzmi, jak zajmować się swoim budżetem domowym, żeby właśnie te wszystkie dylematy były prostsze, żeby na wszystko wystarczało i udawało się jeszcze odkładać pieniądze z myślą o tym zabezpieczeniu finansowym krótko- i długoterminowym. No i tak, to wszystko to jest nadal aktualne. Nic się tutaj nie zmienia. Natomiast dzisiaj chcę skupić się na priorytetach. Na tobie, jak zawsze, bo w tym podcaście skupiam się tylko na tobie, na sobie, na nas, na kobietach, które chcę, żeby żyły pełnią życia. No więc nie ma ucieczki, musisz skupić się w końcu na sobie. I przychodzę dzisiaj z tym zdaniem.
Abyś zadbała o siebie, abyś też w praktyce wydawała na siebie pieniądze z radością, lekkością i przyjemnością. I to wydawanie pieniędzy, żeby było dla ciebie, no właśnie tą radością, a nie obarczone wyrzutem sumienia, tym, że nie powinnaś, że powinnaś coś innego, że powinnaś wydać te pieniądze na coś innego, a może po prostu ich nie wydać. I zgoda. I to też ma sens. Bo część pieniędzy należy przeznaczyć na utrzymanie, część pieniędzy przeznaczyć na zabezpieczenie długoterminowe, krótkoterminowe, część przeznaczyć na większe wydatki w skali roku, które się pojawiają przecież cały czas. Część pieniędzy na rozwój, część pieniędzy na przyjemności, część pieniędzy na wsparcie innych. Tak, i cały czas to jest aktualne. Jak to zrobić dokładnie, tego uczę w swojej książce, w swoim kursie online w budżecie domowym, podczas szkoleń, wszędzie, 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 wszędzie o tym mówię, bo to jest właśnie clue, to jest właśnie serce tego naszego finansowego życia, ten budżet domowy i od niego się wszystko zaczyna, w nim się też może wszystko skończyć. Z drugiej strony, jeśli nie będziemy o niego dbały. Natomiast, tak, pamiętaj o tym, że w tym wszystkim jesteś ty też. No i wrócę do tej wiosny, do tego, że pasowałoby coś odświeżyć, coś odmalować, a może pójść do kosmetyczki, a może zrobić sobie mezoterapię, a może pójść na masaż, a może kupić sobie książkę, a może zadbać o to, żeby mieć trochę czasu świętego, wolnego czasu dla siebie, bez tych wszystkich innych spraw na głowie. Czy to się nazywa urlop, czy to się nazywa wolny weekend? <laughs> Możesz to nazwać jak chcesz. Sama wiesz, czego potrzebujesz. Właśnie. Sama wiesz, czego potrzebujesz. Czasami to są drobne rzeczy, czasami to są duże rzeczy. Czasami to są właśnie te doświadczenia. Czasami to jest ten moment, ten czas. W zależności pewnie od tego, w jakim momencie życia jesteś. Jak masz małe dzieci, to potrzebujesz po prostu czasami tego świętego spokoju, tej ciszy, tego, żeby ktoś inny nimi się zajął. Jak masz starsze dzieci, to pewnie też już jest inaczej. Jak nie masz dzieci, też jest pewnie inaczej. Ale twoje potrzeby są twoimi potrzebami, są najważniejszymi. No i gdzie te pieniądze w tym wszystkim? No tak, zwykle te pieniądze nam się przydają, aby właśnie zadbać o siebie. Zadbać o ten dobry dla siebie stan. Bo dobrostan to przecież bycie w dobrym dla siebie stanie. I chcę, żebyś pomyślała, co to jest za stan dla ciebie, tu i teraz.
Oczywiście, jeżeli nie masz pojęcia, jak w ogóle się do tego zabrać, skorzystaj z wsparcia innych osób, zainspiruj się tym, jak inni żyją, jak spędzają czas, jak o tym mówią, jak dbają o siebie. Bo tego czasami trzeba się nauczyć. Ktoś cię tego nauczył? Ktoś ci powiedział, że trzeba odpoczywać, ktoś ci powiedział, że możesz usiąść w słońcu na tarasie, napić się kawy w spokoju albo w kawiarni, a może wydać pieniądze na zabiegi kosmetyczne, na to, czego potrzebujesz, na sukienkę i że to jest okej, i że tak można, i że to jest w porządku. Oczywiście, oczywiście, pewnie żadna przesada nie jest dobra. Zarówno w tą stronę, kiedy wydajemy bardzo dużo pieniędzy w naszym oczywiście subiektywnej naszej ocenie na te wszystkie przyjemności, zbytki. Natomiast też myślę, że niezdrowa jest sytuacja, kiedy nie wydajemy nic, kiedy uważamy, że nie należy. Ani tak, ani tak nie jest dobrze. Dobrze jest znaleźć ten balans, tą dobrą wagę, równowagę. I jesteśmy w stanie to zrobić wtedy, gdy oczywiście mamy pieniądze, kiedy mamy ten spokój, że one są, że mogę, że stać mnie. Ale zadzieje się to tylko wtedy, gdy faktycznie wiemy, co się dzieje z naszymi pieniędzmi i nie liczymy tylko i wyłącznie na przychody, na to, że jak przyjdą pieniądze, to wtedy, albo że to tylko rozwiązuje wszelkie wyzwania z kategorii pieniędzy i spraw związanymi z pieniędzmi. Chodzi o to, żeby tak zarządzić swoimi pieniędzmi, tak nimi gospodarować, aby na te wszystkie potrzeby mniej lub bardziej pilne, ważne, nieważne, niepilne, żeby one były. No i to jest właśnie to zarządzanie budżetem domowym. Jak to zrobić? Wiesz, gdzie szukać informacji o kobiety i pieniądze. I tak, to jest pierwsze zadanie do wykonania ze wszystkich zadań finansowych do załatwienia. Ale po co to robić? No, po co to robić? Kiedy mamy jakieś pilne sprawy, nagłe, wyzwania finansowe, no to wiadomo po co, tak? No trzeba te bóle, ten ból zatrzymać, te pragnienia, te potrzeby zaspokoić. No i gdy już wchodzisz w ten stan spokoju, Co dalej? Co dalej? Jakie masz kolejne potrzeby? Jakie masz kolejne wyobrażenia swojego życia? Ile pieniędzy będzie na to potrzebne? Jak chcesz, aby tam dalej się działo w twoim życiu? Zarówno w tej sferze takiego codziennego życia, ale też tego rozwoju, tego progresu życiowego, osobistego, finansowego. I znowu wydawaj na siebie pieniądze z radością, przyjemnością, lekkością. Co to oznacza w tym kontekście znowu? To to, że pieniądze są tobie, myślę, przydatne i potrzebne do tego, żeby rozbudzić ten apetyt, rozbudzić te pragnienia. Skąd możesz wiedzieć, że to, co sobie wymyślisz, jest fajne, jest smaczne, że chcesz tego więcej, jak nigdy tego nie spróbowałaś? No i właśnie dlatego wtedy bierzesz swoje pieniądze i próbujesz, i smakujesz, i sprawdzasz, czy to jest dla ciebie smaczne, czy chcesz tego więcej. Jak to brzmi? Jak ci się to podoba? Wydaję pieniądze na siebie, dla siebie, z radością, lekkością i przyjemnością. Można do tego dorzucić jeszcze taką część afirmacji, która mówi, że no i wtedy pieniądze do mnie wracają. Na przykład cudownie pomnożone. Oj, jeszcze lepsze. Ale jeszcze, jeszcze smaczniej to brzmi. I bardzo fajnie jest wprowadzić się taki właśnie dobry nastrój i wziąć na swoją stronę pieniądze i pomyśleć i uwierzyć, że jeśli wydasz na siebie pieniądze, na swoje potrzeby, na swoje pragnienia, to może to nie będzie do końca wydatek, a może będzie to inwestycja. A jeśli już wchodzimy w ten temat, och, to zaczyna się robić bardzo ekscytująco. Bo jeśli zainwestujesz w siebie pieniądze, to one wrócą wtedy na pewno. Pod tą postacią materialną, finansową, czy dosłownie pieniędzy, a może pod inną postacią, ale wrócą, bo inwestowanie polega na mnożeniu. Jeżeli dzisiaj zadbasz o swoje dobre samopoczucie, o swój wygląd, o swoje zdrowie, o swoje relacje z innymi ludźmi, to to wróci. Z nawiązką, jak to się mówi w naszym języku.
Wróci cudownie pomnożone. Pomnożone dlatego, że ty będziesz się czuć tak jak nigdy wcześniej, a pomnożone, bo wróci pod postacią dobrych relacji, pod postacią dobrej kondycji fizycznej, dobrego samopoczucia, bo świetnie wyglądasz i dobrze się z tym właśnie czujesz, uznaniem innych osób, czy po prostu wdzięcznością dla świata, dla siebie, że tak się właśnie dobrze wokół ciebie dzieje. Natomiast nie dzieje się samo oczywiście. Dzieje się dlatego, że ty podjęłaś tą decyzję, że zainwestujesz w siebie, że włożysz w siebie zasoby, które masz, że przeznaczysz dla siebie zasoby, którymi dysponujesz, że uznasz, że możesz to zrobić. I kiedy po raz kolejny wybierasz się czy do kawiarni, czy do kosmetyczki, myślisz sobie, kurczę, nie powinnam, o rety, za dużo wydaję na to pieniędzy. Spokojnie, spokojnie. Bo nie o to w życiu chodzi, żeby ciągle się umartwiać z powodu złych decyzji, być może według nas finansowych, czy braku pieniędzy. A jeśli masz pieniądze, to tym bardziej się nie możesz tym martwić i nad tym pastwić. Wielokrotnie słyszę coś takiego. O rety, tutaj poszło tyle na kosmetyczkę, tutaj poszło tyle na ubrania. Okej, spokojnie. Trzeba znaleźć w tym ten balans, trzeba znaleźć w tym tą równowagę. Da tobie to wtedy, gdy zajmiesz się swoimi pieniędzmi. A jak zajmiesz się nimi, to zajmiesz się sobą, bo przecież to stanowi o twoim komforcie życia, o tym, czy możesz sobie na to pozwolić, czy na to. Zobacz, w ogóle nie wchodzimy w temat rozgrzeszania wydatków, rozgrzeszania twojego zachowania. Nie wchodzimy w temat hulaj dusza piekła nie ma, wydawaj, baw się. Nie. Wchodzimy w temat równowagi, balansu, tej harmonii, którą osiągasz dzięki temu, że wiesz, na co cię stać, że wiesz, na co sobie możesz pozwolić i sobie na to pozwalasz. Dlatego pierwszym krokiem jest zajęcie się tym swoim ogródkiem finansowym, spojrzenie, co tam się dzieje, zaplanowanie, rozdzielenie pieniędzy na mniejsze części, przypisania poszczególnych kwot poszczególnym kategoriom z kolei wydatków. I tam jest przestrzeń na zadbanie o siebie, jest przestrzeń na zadbanie o swoje codzienne utrzymanie, jest przestrzeń na zadbanie o swoją przyszłość, bo to jest dbanie o siebie. Kiedy popatrzysz na to tak trochę szerzej i może nawet trochę głębiej, myślę, że dostrzeżesz w tym ten sens, w tym sens pewnie zadbania znowu o tą harmonię. Bo ostatecznie chodzi o to, żebyś dobrze spała, dobrze się czuła, nie miała za dużo stresu z powodu pieniędzy, miała środki na bieżące utrzymanie, na przyszłość i na tą radość z życia. Na to, żebyś wydawała pieniądze na siebie z radością, lekkością i przyjemnością. Ale te pieniądze, tę część swoich pieniędzy, które właśnie są na to przeznaczone. Ma to dla ciebie sens? Wierzę, że tak. Dlatego proszę cię, żebyś dała mi zwrotnie informację, jak w tobie rezonuje takie podejście. Czy jesteś gotowa na to, żeby zacząć myśleć pozytywnie przede wszystkim o tym temacie w swoim życiu? Żebyś przestała się biczować za każdy jeden wydatek, który robisz przede wszystkim dla siebie. Nie dla rodziny, dla innych, to co jest potrzebne, ważne i wiadomo, obowiązkowe. Dla siebie. A zadzieje się to, gdy będziesz miała w swoim budżecie domowym tą przestrzeń właśnie na te wydatki. I ciesz się, korzystaj. Bo skoro możesz sobie na to pozwolić, to znaczy, że osiągnęłaś duży sukces w swoim finansowym życiu. Skoro stać cię na to, to znaczy, że jesteś skuteczna finansowo. Gratulacje. Doceń się. Doceń. Bo kto inny ma to zrobić, jak nie ty sama. Wspaniałego czasu dla ciebie. Życzę ci tego. Życzę ci samych wielkich, wspaniałych przyjemności. Jakkolwiek byś je rozumiała. Wydawaj na siebie pieniądze z lekkością, radością i przyjemnością. Dziękuję, że dołączyłaś do mnie w tym odcinku. Mam nadzieję, że nasze rozmowy są dla Ciebie inspiracją i motywacją do życia w pełni. Zachęcam Cię do odwiedzenia mojej strony internetowej kobietaipieniądze.pl, gdzie znajdziesz wskazówki i wiedzę, jak żyć w pełni dzięki zadbaniu o swoje finansowe życie.
Jeśli masz jakieś pytania lub potrzebujesz wsparcia, daj mi znać. Napisz na info@kobietaipieniądze.pl. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Dominika Nawrocka.